Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Z nowym filmem witam Was serdecznie, um, który zatytułowałam Nic nie trwa wiecznie i wszystko się może zdarzyć. I to rzeczywiście jest prawda. Myślę, że przyznacie mi rację. <laughs> Myślę, że przyznacie mi rację, że tak naprawdę nic nie trwa wiecznie, a wszystko może się zdarzyć. Um, oczywiście zawsze to powtarzam, że należy się z tym liczyć, że tak może się zdarzyć. Należy brać życie, które nas spotyka, sytuacje, które nam się przydarzają, po prostu z lekkim takim, może nie całkowitym rozluźnieniem, ale słuchajcie, z takim przekonaniem, no pojawiło się, przyszło, zostawi swój ślad i odejdzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie można nigdy brać wszystkiego na bardzo poważnie. No, nie można brać wszystkiego. Są oczywiście wyjątki od tej reguły, ale i trzeba mieć również nadzieję, że wszystko, co jeszcze dobre i na co dobrego zasługujemy i to, że chcemy, aby to dobre się przydarzyło, to się przydarzy. Zło nie trwa wiecznie, dobro zawsze wraca. Też jest takie powiedzenie. Tak jak myślisz, tak żyjesz. Jakie masz myśli, takie masz życie. Jeżeli jesteś w dobrej energii, jeżeli myślisz pozytywnie, jeżeli starasz się w każdej sytuacji widzieć dobre momenty, to twoje życie też będzie takie. Będą przydarzać ci się dobre rzeczy, będą spełniały się twoje marzenia, będą realizowały się twoje intencje. Jeżeli jesteś na odpowiednim poziomie energetycznym, przyciągasz do siebie również ludzi, którzy myślą podobnie. Jeżeli marudzisz, jeżeli ciągle narzekasz, jeżeli jesteś przepełniona niepokojem, złością, złą myślą, zazdrościsz, obserwujesz tylko po to, żeby źle skomentować. Nie żyjesz według zasady żyj i pozwól żyć innym. Będzie ci ciężko. Więc wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. Tak kiedyś śpiewała Anita Lipnicka, chyba tak mi się wydaje, pamiętam. Jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli nie, to poprawcie mnie. Piękne słowa. Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. Marzyć należy zawsze. Marzenia to pokarm dla duszy.
Wtedy ona może oddychać, może się rozwijać, może się napełniać światłem. A przede wszystkim może dać Ci dobry, spokojny sen, dobry, spełniony dzień. Jeżeli jesteś w energii dobra, jeżeli jesteś w energii, która napełnia Cię mocą i siłą, daje nadzieję, bo nadzieja nigdy nie umiera. Nadzieja to jest to, czego należy się zawsze uczepić i jak kotwicę potraktować. Zło odchodzi, dobro zawsze wraca. Czemu ty się, zła godzino, w takim momencie znajdziesz, że jesteś tutaj, ale musisz minąć? I to jest najpiękniejsze. Tak kiedyś podobnie pisała nasza bardzo znana poetka. E, niedokładnie pamiętam ten cytat. Bardzo przepraszam, że nie umiem go w całości dobrze powtórzyć, bo on jest po prostu przepiękny. Jeżeli znacie, napiszcie w komentarzu. A to, co złe, kiedyś odchodzi. Odchodzi tak jak zmęczenie, odchodzi tak jak rozpacz, odchodzi tak jak strata, aby w to miejsce rozbudziło się coś nowego i pozytywnego, jeżeli tylko będziemy tego chcieli. Nigdy nie wiemy, co stoi za rogiem. Też kiedyś to tak ktoś śpiewał, że za rogiem stoi miłość. Anioł z Bogiem? <laughs> Chyba tak, też nie pamiętam. Teraz jakoś tak mi wzięło na różne takie cytaty, które mi się przypominają. I mam słabą głowę, słuchajcie, do pewnych rzeczy nie mogę sobie przypomnieć. Wiem na przykład jakiś cytat, ale nie wiem, kto to powiedział albo kto zaśpiewał. To są takie piękne rzeczy, które w głowie zawsze zostają. Może zdarzyć się wszystko, jeżeli tego chcesz. Gdzieś tam w głębi swojego serca pamiętaj, żeby sobie dać na to czas i żeby sobie dać na to miejsce, żeby pozwolić sobie pomarzyć i marzyć głęboko i marzyć, wiecie, tak daleko z rozpostartymi ramionami, bo warto, bo warto. I myśleć już, że tak się dzieje, jak się chce. A jeżeli masz jakiś cel, jeżeli masz jakiś pomysł, to nie odkładaj go na drugą półkę, na drugi dzień, na późniejszą godzinę, na następny miesiąc albo na później. Bo może się zdarzyć, że później już nie będzie. Z różnych powodów. Bo pomysł odejdzie, bo ktoś inny zrobi coś podobnego, bo zapomnisz, a kiedy sobie przypomnisz, będzie już za późno. Nie odkładaj dobrej myśli na potem, bo wielu z nas kładzie się spać wieczorem, <coughs> przepraszam, nastawiając budzik, ale już nie budzi się rano. Carpe diem, chwytaj dzień. <coughs> Przepraszam, to też bardzo ważne, aby w takim tak żyć.
Wiemy, że albo i też praktycznie nie wiemy, jaki będzie ten następny dzień, jeżeli się obudzimy. My go planujemy, my chcemy, żeby był jak najlepszy. Nie karmmy się ciągle złymi myślami, rzeczami, które nie zdążyliśmy zrobić, sprawami, które nie zdążyliśmy załatwić. Skupmy się na tym, co dobrego w ciągu dnia nam wyszło. Miejmy dobry, spokojny, pozytywny dzień. Zaplanujmy go sobie tak, że będzie on jak najlepszy. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, pa.